Karol Szymanowski, wielki kompozytor, wypowiedział się, że w góralskiej muzyce się można na śmierć zakochać, albo ją na śmierć znienawidzieć, ale nigdy się nie pozostaje w stosunku do niej obojętny.
Z tych Zymbiańskich wierchów przepiękne widoki. Drugich takich nie ma, jako świat szeroki.
Tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty czwarty rok, styczeń. Akademia Szkolna w Szkole Podstawowej imieniem Heleny Marusarzównej w Zymbie. Tu nauczycielka Maria Stoch-Wilgocko ze swoim mężem Janem Stochem Gronkowianem przyryktowali grupkę dzieci, chłopców i dziewczęta, którzy najlepiej tańczyli i śpiewali i którzy potem zostali nazwani Zespołem Góralskim Zbójnicek.
Do dziśka siedzę i, i klepię. A czym więcej roków mam, to, to więcej bym musiał klepać, bo coraz więcej mam klientów. Miałem bratówkę, nauczycielkę, no i tam coś na, namyślili se, że będą robić dzie-, dziecięcy zespół. Ja uczył tańczyć przeważnie, a to było trudne, <laughs> trudne, bo to małe dzieci, a wtedy jeszcze tak nie było. To bieda było ani Zbójnickiego, ani nic. Pamiętam jak dziś, to my brali taką żyrć, taki kawał, no i dzieci się chytały tego, no i jak któryś źle wyskakował, albo to nie zdawał się, to go ten drugi przytrzymywał tak, że po te stopniu, stopniu.
Naszą wychowawczynią w szkole była pani Marysia Stok i wcześniej pani Marysia mi uwidziała, jak tańcem po góralsku na, ze swoim bratem na weselu. A w ich rodzinie był taki tyś toniecnik, taki malućki Jaś Gronkowian. No i, i miała być zabawa w szkole. I wzięła nas ze swojej klasy sześciu chłopców i mnie jedną. Wystąpili my na tej za-, zabawie i chłopcy zatańczyli z Zbójnickiego, a ja solówkę z Jasiem Gronkowianem. My tacy byli strasznie malutcy oba w tej.
Jak się ten zespół zaczynał, no to ja miał dziesięć roków, bo ja był jednym z tych pierwszych, co, co, co to tworzyli. No. My mieli to dobre, że nas tata strasznie to rad widział. I raczej nam nie zabronił nigdy.
Starał się raczej podtrzymywać tą, tą, tą tradycję, tą, tą góralszczyznę i, i my z tym problemu nie mieli, żeby nas ojcowie nie mogli nie puszczać czy coś. No a to, że trzeba było potem się po tym występie i trzeba było pomóc drzewa urżnąć tatowi, pnioków naprzeżynać, żeby było czym polić. No to się żyło i do jedenastej w nocy, i do, do północy.
Moja mama była to osoba pedantyczna. Rada widziała mieć syćko dopięte na ostatni guzik. Czy to ubranie góralskie doprasowane, do, dorychtowane. Zresztą sama dużo syła. Potrafiła stroić, jakby powiedzieć, dzieci. Syła nam spódnice takie góralskie, gorsety chłopcom, copki zbójnickie z kartonu. Obsywała to materiałem. Była nauczycielką, uczyła techniki, plastyki. Mój tata przede wszystkim no, chodził grać. Natomiast zdarzyło się, że trzeba było rżnąć sieckę, a maszyna się zepsuła, to mama grzebała tam coś i grzebała i naprawiła tą sieckarnię. Jak chodzi o, o, o zespół, to ona układała do tego programy, układy taneczne, układała wiersyki, piosenki na różne okoliczności i robiła to całkiem, można powiedzieć, tak spontanicznie. Budziła się w nocy, musiała mieć raz, dwa kartkę, ołówek, notowała i już szlifowała to dopiero potem.
Duda Marzena, biała jak ta siana, a duda czerwone, ściska cudze żony.
Do osiemdziesiątego piątego roku pod przewodnictwem pani Marysi my se tańczyli, no ale skończyło się, pani Marysia zmarła. Potem do wojska człowiek poszedł, zaś tańczył w Hamernikach, do szkoły my chodzili, do budowlanki, w budożach my tańczyli. Także tego doświadczenia my zbierali dość dużo od innych, podpatrując inne zespoły, innych chłopaków z innych dziedzin. Bo jak wiemy, każda dziedzina ma swoje ubranie. Inaczej kierpce wiązane, inaczej parzenice na portkach, inaczej kosula, inaczej kapelus.
Inaksy śpiew, także jak się wszystko tego człowiek wziął nauczył, przyszedł jak z wojska, no to se namyślał, a co tu będę robił, szkoda tego wszystkiego, co pani Marysia zrobiła, może by my namyślili zrobić zespół. Poszedł do chrzestnego Jaśka, pytam się, będzie chodził na próbę, będzie grał. Poszedł do chrzestnego Jęczka, będzie. No i tak chodzili Ignac, grali chłopy, pięcioosobową muzyka, starą muzyka, bo to trzeba powiedzieć, że stare chłopy nam grały, ale tak pod nogę, jak nam chrzestny Jasiek grał, to mało wtedy muzykant wtedy, wtedy grał.
Muzyka Jana Stocha Gronkowiana posiadała wielką indywidualność, bo musicie wiedzieć, że dawno nawet nie dali się dzieciom uczyć grać, bo zawsze była taka opinia, e, muzykant to będzie, he, będzie grał, będzie łaził po weselach, będzie pił, nie będzie robił, to, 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 tamto. Choć tak naprawdę to słynni prymiści i dobrzy prymiści byli bardzo na Podhalu cenieni. I między innymi właśnie Jan Stoch, jego muzyka wynikała z jego głębo-, z głębokiej jego wrażliwości, z jego serca, bo jak się uczył grać, to tak jak on, nie, nikt mu palcem po pal-, palec po palcu nie pokazywał, jako mu na tych skrzypcach grać, no musiał łazić popod wesela, popod okna, słuchać, a ręce, że jak brał gęśle do ręki, to matka biała po pazdurach. Ale to wynikało ino z tego serca. I wtedy każdy z tych prymistów rósł, szedł swoją drogą. Grał nuty obowiązujące, ale każdy ma, ma, miał i ma do dziś dnia swoją, no mówiąc literackim językiem, interpretację.
Postanowiła, że tu w tej izbie zrobimy taki, taką izbę z pamiątkami po dziadku. I tu są właśnie, widzisz, takie różne nagrody dziadka. To jest, widzisz, to akurat babci jest, a to jest twojego pradziadka. Gdzieś? Zasłużony dla kultury w Zębie. A tu są, patrz, którą tu pisze nagroda?
Pierwsze miejsce.
Pierwsze, patrz, a tu syczki. Pierwsze, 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 pierwsze. Patrz, nie ma ani jednego drugiego miejsca. A tam, widzisz, w rogu babcia powiesiła jeszcze swój dyplom i dyplom już mamy. I może tam jeszcze powiesimy kiedy twój dyplom, jak będziesz ładnie umiała tańczyć i śpiewać. Twój pradziadek y, kochał zajmować się owcami. Hodował owce i te dzwonki używał dla owiec, jak się pasły. Widzisz, każdy ma inne brzmienie. A tą kulą dziadek zaganiał owce.
Zaganiał łowcę.
Te moje łowickie tak się Piękni roją z wierzchu do doliny, bo się nocki boją.
Ten co post, to musiał iść paść, następnie w sałasie, no to wyroby robili. No to tam byli, co, co jak miał drek, to dłubał piszczałkę, jak to zaś śpiewali i grali, jak mieli sprzęt przy sobie, to jak umieli grać, no to, no to, no to, to zaś zagrali, zaśpiewali chłopy. Dawno przy łowcach się uczyło tańczyć i, i szlifowało się głos do śpiewania, jak to się gada.
Przy wypasie łowiec jako czteroletnio dziewcynka nauczyła się pierwszej śpiewki góralskiej od swojego taty. To tu mi zascepił szacunek, miłość do naszej kultury i tradycji. A śpiewali my tak. Hej, Janicku, śwarny chłopce, na ubocy twoje łowce, ja by ci nawróciła, kieby ci się nie hańbiła.
Wesoło bywała Miętusia dolina. Kieją weseliła góralska dziewczyna.
Śpiew głośny, niesamowicie silny. Yy, cudowna sprawa się zachowała w śpiewie żeńskim. Jest głos biały, który yy, baby przeważnie po ulachów, tak to się gada, po, tam po, po, po okolicach Limanowej, Sącza, Myślnej, to piszczą. Tam się śpiewają tam oktawę wyżej. A nasze baby śpiewają w swojej przyrodzonej tonacji silnie, głośno, tak zwanym białym głosem. Chłopy natomiast śpiewają o oktawę głosem przesilonym. Dlatego mamy teraz wielki kłopot ze śpiewakami do zespołów, z chłopcami, bo zginą, jakby powiedzieć, taki przyrodzony teren, gdzie oni mogli się, gdzie oni mogli się tego śpiewu uczyć, bo tego nie jest w stanie nikt nikogo nauczyć. On to musi sam chycić. On się musi dryć, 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 aż w końcu, aż w końcu yy, oboczy, że jak się drę, to go dobrze słychno, że, że to czysto brzmi i że nie chrypnie. Bo to jest technika. No dawno nie było z tym kłopotu, bo się przy, przy jagniętach darli, przy cielętach, a, albo w holach, jak był honilnikiem po zowce, czy się przy, przy juchasie starszym przyuczą, no to, to się dar. Nikt mu na to nie kołków na głowie nie krzesał. A jakby się tak dziś darł w izbie, w, w doma, to by mu matka nieraz i natarła uszy.
I maty snu
Taniec góralski dla górala jest sposobem, no, zaznaczenia swojej obecności. Na pewno. I jest sprawą taką dość honorową. I dlatego ci, co nie bardzo umią tańczyć, to się nigdy do tego tańca nie pchają. Wolą się tam przekazować innymi swoimi dodatnimi, <laughs> według nich cechami, jak ma, majątkiem, przepychem i tak dalej, i tak dalej. Ale jak to jednak, jednak wyjdzie ten dobry tanecznik i fajnie zatańczy, to baby na niego patrzą jak w obraz. A moi kochani, co z majątków, co z pieniędzy, co z tego, jakieś jajok, nie? Albo jakiś taki y, y, drewniany, albo, albo ołowiany ptoszek. Taki chłop, co dryk, co wyjdzie, co zaśpiewa, zatańczy, to, to jest przyroda, to jest behawior, to jest sedno życia, moi drodzy. Dla górala rasowego taniec jest tym sednem żywota.
Taniec góralski wziął się z tego, że chłop, chłopcysko się zalecało dziewczynie. No jest to taniec zalotny i cało, cało oprawa tego tańca na tym polega. Chłopcysko nadskakuje, tańczy kroki, a dziewczyna mu chce dorównać, no to bockuje, zalatuje, zwierca się, co by się mu przypodobać.
Jest to przekazywane w pewnym sensie z pokolenia na pokolenie. Założyli ten zespół moi dziadkowie, później prowadziła też moja mama. Teraz udało się, że prowadzę ja i już też mam nowy jakby narybek tego zespołu, najmniejsi jak było widać. I z tymi maluszkami jest najwięcej pracy, ale najprzyjemniejsza ta praca jest z nimi.
No, ostatnie dziesięć roków y, działalności zespołu Zbójnicek y, jest pod moim kierownictwem i mojego chłopa Tomka. Y, poznaliśmy się też w zespole. A ze tys był taniecnik i śpiewok, no to się mi strasznie nadał. Pomagali my Jęczkowi Lasokowi Łobornemu. Y, robiła razem z Gosią Lasokową, Jęczkową żoną, sztuki teatralne, takie jak Zemsta, y, takie jak Portki, Diabeł na Podholu, Rewizja u Kuby, Sąd nad Janosikiem. Robili my też e, Baby i Dezertery, to była tłumaczone e, Damy i Husary z Aleksandra Fredry. Nie możemy narzekać, że tych ludzi nie ma. Wiadomo, że nie zawsze ci starsi dadzą rady być, bo każdy ma swoje obowiązki, swoją robotę i to, co robią, to taniec, śpiew, muzyka, to wszystko jest zamiłowanie z serca. Są to amatorzy, którzy poświęcają swój prywatny czas, co by przyjść na próbę.
Cio, ej, ej!
Gotowi, mesyczka? Słuchajcie, robimy teraz tak. E, muzyka zagro do wylotu. Sławek z tego podos komendę hej chłopcyska wesoło i syczka tańczymy dziko.
Poznaliśmy się, no tak to się godo popularnie, miłość od pierwszego obejrzenia na próbie góralskiej, no i tak nam zostało, no.
Na próbie.
Trochę my pochodzili, pośpiewali, potańczyli razem, resztę po te wesele, dzieci.
Nazywam się Antek Hyc-Magdzin, mam dziesięć i pół roku. Chodzę do zespołu, bo chcę grać tak jak mój tata. I mama i tata mnie nie biją.
<laughs> Nie zmuszałem cię do tego, bo o to chodzi.
Wiecie, jak się patrzy tutaj w tą kronikę, kielo się tych ludzi przewinno, a kielo już z nich nie zje. Nie ma muzykantów, nie ma już pani Marysi. Dobrze, że my tą kronikę stworzyli, bo ona zawsze będzie. No i pokaże wszystko, co my robili. Występy i sukcesy na tych estradach w kraju i za granicą. Powiedzieć se jedno. Byli chłopcy, byli, ale się minęli. I my się miniemy po niedługiej chwili.
Karcmi pod reglami tańczyli zbójnicy, z góry napadli kucharscy strażnicy.
Co jeszcze mogę powiedzieć? Żeby y, każdy kierownik, każdy, który przejmuje zespół, miał takich zawsze dobrych uczniów, dobrych następców, którzy chcą to dalej pociągnąć, co by się to nie traciło. Bo ja zawsze gadam, że, że jak będzie kultura, to my będziemy żyć. Jak nie będzie kultury, to nos nie ma. Bo jak kultury nie będzie, to znaczy się, że my już cepry. Bo cepry mają swoją kulturę, ale górole mają taką, jaką nie ma nikt w świecie.
Już pięćdziesiąt roków mija, jak ten zespół trwa. No i ci, co za, przede mną robili taką wielką robotę, jak Jędrek Lasok-Łoborny, jak Gosia Brzuska, jak pani Marysia i, i pan Jasiek z tych Gronkowian, co założyli zespół, że na nos, na następnych pokoleniach jednak wisi to, że musimy to przetrzymać dalej i nie wolno nam tego popuścić, bo nikt nam tego z łopcy nie zrobi i no musimy my sami.
Nauczyć można każdego.
Ale co by włożył duszę do tego i serce całe, to górola nie trzeba uczyć. On to już ma. Bo nauczą cepra tańczyć po góralsku. I czasami go można nie odróżnić. I, i no go trzeba nauczyć, jak szanować tą kulturę. Bo żeby szanować kulturę, to trzeba ją kochać. Trzeba tym żyć, na zawsze mieć to w sercu, że jak się idę pokazać po góralsku, to znaczy się nie uwócić się.
Kiedyś się nie wy zielone wisicki, kiedyś pasały we Słowicki. Hej!